Witam serdecznie, z tej strony ezoja, mam na imię Ania i zapraszam Was na odczyt energetyki dnia poniedziałkowego 16 sierpnia 2021. Czytanie energetyki będzie z Mrocznej Rezydencji Tarota. Zapraszam Was serdecznie, podgląd na karcioszki jest. I co tam karty nam pokażą? Karty, pokażcie energetykę dnia poniedziałkowego 16 sierpnia 2021. Jaki ten czas niedzielny dla nas będzie? Karty, pokażcie energetykę dnia poniedziałkowego. I z jaką energią będziemy wchodzić w ten czas? Blokad wewnętrznych. To, co będzie się działo już z początkiem poniedziałku, będzie wynikać z przyblokowań, ale niekoniecznie tych blokad takich, które fizycznie gdzieś tam są między nami, tylko blokad wewnętrznych, które mamy w naszej głowie. My nie będziemy zauważać, zobaczcie na tą kartę, jak tu kobieta ma przysłonięte oczy swoimi włosami. No nie ma tak, nie fokusuje mi niestety kamera, ale mam nadzieję, że widzicie wszystko, karty są dość duże. Nie dostrzegać będziemy możliwości wyjścia z pewnych spraw i kwestii, tak jakby było związane ręce, jakbyśmy mieli, do pójścia w coś dalej, a my chcemy, ale nie do końca czujemy się z tym pewnie, czy faktycznie możemy działać, bo, i tutaj bo w zależności od etapu życia, jakim jesteśmy, każdy z nas jest na innym etapie, ma swoje problemy, ma swoje blokady jakieś wewnętrzne w realizacji, to po co sięga. Tu pauzowanie, zatrzymanie się, bo są jakieś problemy, bo przyblokowanie sytuacji, które są w naszej głowie, one nie są bezpośrednio przyczyną tych blokad, tylko to, co jest w naszej podświadomości. Odsuńmy na bok swoje ograniczenia, odpuśćmy na bok te blokady jakieś, które są wewnątrz nas, ten strach, te niepewności, aby móc zauważyć drogę wyjścia, pójścia po swoje. Dodatkowa karta do tej pierwszej, karta cesarza. Tu możliwości podpory i wsparcia możemy znaleźć u osoby pewnej siebie, osoby, która jest zorganizowana, która może nas wspomóc i pokazać drogę wyjścia, natorować nas, przyzwoli nas uwolnienie jakichś wewnętrznych blokad. Poukładamy To, co swoje, poukładamy w ciągu dnia nasze przeciwności, ale potrzeba w nas takiej determinacji, pewności siebie i to może być bardziej z końcem dnia. Początek dnia w blokadach wewnętrznych, naszych lękach, koniec dnia bardziej taki poukładany, bardziej zrównoważony w osiągnięciu tego, po co sięgamy. Wyzbędziemy się z tych trudności, ale musimy je najpierw zauważyć. Niech te blokady nasze wewnętrzne znikną z naszej głowy, bo sami sobie przyblokowujemy, sami siebie na starcie już uniemożliwiamy osiągnięcie jakichś celów, czy w środowisku pracy zawodowym, czy w sprawach sercowych. Będzie to poukładane, może dzięki mężczyźnie jakiemuś starszemu, który jest już emocjonalnie zrównoważony, który wie, czego chce i ma poukładane wszystko wokół siebie, albo to my w końcu otworzymy swoje oczy, które mamy zamknięte na pewne sprawy, które nafokusowani jesteśmy w negatywne aspekty i uwolnimy się z tych blokad, w końcu stając na cztery nogi, chciałam <laughs> powiedzieć, na równe nogi. Będziemy wiedzieć, czego chcemy i poukładamy swoje tematy, ale potrzeba wyjść z tych lęków, z tych blokad wewnętrznych, które są w nas, tylko i wyłącznie w nas. Miłego poniedziałku życzę. Przepraszam najmocniej. Miłego poniedziałku życzę. Niech będzie po waszej myśli, niech się toczy tak, jak wy chcecie i czujcie to spełnienie. Wyrwijcie się ze swoich blokad wewnętrznych. Niech idzie dzień po waszej myśli. Pozdrawiam serdecznie. Ezoja. Pa, pa.